Siemano byczki, z tej strony Patrycjusz. Dzisiaj otworzymy sobie pięć skrzynek z nowej operacji. Także nie przedłużając... Ale fajny famas. Dobra, nie przedłużając, e, otwieramy pierwszą skrzynkę. Ogólnie skrzynki dostałem od znajomego, także pozdrawiam cię, Kacper. Dzięki za skrzynki i pierwszy skin to będzie P dwieście pięćdziesiąt. Lecimy dalej. Znowu to samo. Prawie. Dobra, ostatnia skrzynka. Dobra, nic nie wypadło. No nic nie wypadło, no niestety. Jak się podobało, zostaw lajka. <laughs> I coś tam jeszcze.